Czemu ty nie masz OnlyFansa, jak ty byś mogła pół bani miesięcznie z tego zarabiać?
No, no bo wy jesteście w otwartym związku, tak?
Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
To czy w takim razie sypiasz też z kobietami?
Dobra, o.
Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj zabieram was na konferencję. Został ostatni tydzień do gali Fame dziewiętnaście, na której występuję, także pokażę wam trochę backstage'owo, jak to wygląda.
I mi mózg w ogóle pracuje, znaczy mój mózg nigdy nie pracował dobrze, ale, ale lepiej pracuje niż pracował.
Ale jak na możliwości. No właśnie, ja pamiętam, jak my trailer nagrywaliśmy do czternastki i hejt, hejter siedział i tak wiesz, jeden drink, drugi drink, trzeci drink, ja mówię, ty nie masz walki za dwa tygodnie? Czy...
Pierwsza moja konferencja w życiu była trochę stresująca, a później to już kwestia przyzwyczajenia.
Byłoby niezręcznie, ale wątroba się szybko regeneruje. Wielu znanych alkoholików tutaj walczyło już we freak fightach, także patrząc po tym, jak się trzymają, to nie jest źle.
Plus tutaj nie masz tak dużo ludzi, szczerze mówiąc. Na gali jest ich dziesiątki tysięcy, tutaj jest, nie wiem, z trzysta osób może, więc przy gali to
Dziękuję, najlepszy wywiad.
A kto, najba- kto, naj...
nic. Stalowy Szok nagrał materiał o mnie. Czy sheeya, czy sheeya jest naturalna?
Nagrał?
Także zobaczymy, czy będzie, będzie oglądane, zobaczymy, co powie, ale spoiler, tak, sheeya jest naturalna, <laughs> naprawdę.
Wow, godzinę temu.
Dzisiaj mam pierwszy dzień tak naprawdę odwadniania i robienia wagi. Muszę zrzucić jeszcze cztery kilo praktycznie, więc ogólnie bardzo dużo. Troszkę się stresuję, że, że będzie to trudne i męczące. Tak naprawdę cały proces to jest trzymanie na początku bardzo dużej ilości wody, picie po sześć siedem litrów dziennie, a później odcięcie jej zupełnie i w ten sposób wasze ciało po prostu pozbywa się wody na ten dzień ważenia. No i oczywiście odpowiednia dieta, która no nie jest niestety łatwa do utrzymania, no ale co? Trzymajcie kciuki, że wszystko będzie git, będę wam dawać znać. Tam coś tam czuć, nie?
No.
Ej, mój jest twardszy, bez kitu.
No ale to nie pizza, nie? Ty mi dotykasz
No,
No.
na boku.
a triceps też mam twardy.
Ja też, zobacz teraz. A, nie no, jesteś, jesteś wyrzeźbiona, to teraz kurde powiem ci, widziałem formę na Insta.
No, niech ci będzie.
Szacunek.
Siedzi, no, siedzi, siedzi forma.
No. To jest mocne.
Test jedzenia. To wygląda wyśmienicie. Zjadłabym, gdybym mogła.
Ja muszę na maczety uważać teraz, co?
Ile to masz?
O cholera, człowieku, nie, ja nie mogę tego zjeść, to jest przesada dla mnie.
Widzę, że
A taką sajgonkę?
Cześć.
nie tylko ja robię wagę chyba.
Sajgonkę byś mógł, nie?
To uważaj.
Tadek, test smaku, dawaj.
A dobra, ej, dobra, jak dla testu to okej. Ej, dobra.
Nie, no nie namawiaj go do złego.
Ej, a to się nie liczy dla testu, nie? Kalorie. A to co jest?
Burgerki.
O, fajne, fajne. A jak sobie wyjmę, jak sobie wyjmę ten, mięso samo? Ej, samo mięso można, to nie tuczy, nie? Patrz, wezmę tak mięsko.
Ale tak samo mięso chyba mógł.
O. No. Widzisz, wege, znaczy nie wege, tylko <laughs> keto, o.
Mój ulubiony człowiek od robienia kontentu wrócił na mój kanał.
Ej, no smakuje jak wołowina.
No ładnie, no i tak się robi wagę, no ja tu liczę każdą kalorię.
Ale to nie ma soli, to mięso.
Tak się sabotuje łatwych do manipulacji kolegów.
E, dobra, dobra, spokojnie.
Spokojnie.
kto najbardziej poddymi dzisiaj?
To nic. No myślę, że Natan Marcoń, Bóg estetyki, trochę poddymi.
Dobrze, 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 zajebiście, dzięki.
Siedzę obok niego, więc trochę się boję. <laughs> Ale to fajnie, bo dymometr trochę podskoczy. No i ostatni panel, myślę, że będzie ciekawy.
With a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I
Klaudia sheeya Kołodziejczyk.
Kołodziejczyk!
W jaki sposób krzywdził publicznie? Bo wiesz, krzywdzenie, krzywdzenie to jest poważne słowo i żeby, żeby nie krzywdził w
Chłopcze, chłopaczku. Ale krzywdzenie, wiesz co? Zachowanie niemoralne.
Stary, ale on mi daje takie, on tutaj daje takie zarzuty, że to w ogóle...
przyszłości, jeżeli to jest prawda, to może warto to pokazać publicznie.
Teraz będzie tego pokażę taki wstępik tobie. Potem na backstage ci pokażę resztę, dobra?
No bo wy jesteście w otwartym związku, tak?
Nagrywaj, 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 nagrywaj.
No.
Pogadamy, pogadamy, ale...
No to czy w takim razie sypiasz też z kobietami?
Um, jeszcze nie sypiałam, a co?
A, bo...
Tu jakieś propozycje chcesz?
Bo widziałam się dzisiaj w tych spodniach.
I co?
Nie wiedziałam, że masz taki tyłek.
Fajne, nie? Fajne, no. Żadne.
Wolna.
Ej.
Klaudia, a ty nie żałujesz, że trochę tak osłabiłyście zasięgi tej walki przez to, że pokazywałyście takie przyjazne usposobienie, wrzucałyście wspólne TikToki i tak dalej?
Szczerze mówiąc, myślę, że nie, bo myślę, że to widać na pierwszy rzut oka, że nie ma tam gdzieś tam między nami żadnego kwasu z Dominiką.
Wiem, że swego czasu bardzo blisko trzymałaś się właśnie z Natanem.
No chyba nie ma takich rzeczy. Na face to face wszystko było.
Jak teraz oceniasz jego przemianę?
Gold style.
I te, i te jego tytuły?
Ale którą zapytam?
Właśnie, którą osobowość?
Długą, żeby powiedzieć, żebyś przygotował.
Bo pytanie.
Obecną, obecną.
Gold style, coś z tobą.
Widzę, co jakby, co, co, co chce
Pod Dominikę jej nie podkręcisz, to w ogóle nie ma
Nie no,
osiągnąć, no i jaką
szansy.
życiówka mnie nie
drogą idzie.
A co według ciebie on chce osiągnąć?
interesuje walka. Chciałem się dowiedzieć teraz coś bardziej życiowego, stary.
No, zrobić show.
Wiem, że nie chcesz swojego tematu już poruszać, ale coś takiego
A co, co może osiągnąć?
Nie wiem, ja tylko chcę...
ciekawego bym cię zapytać.
Właśnie, mam głos, nie wiem, czy miałbym głos w ogóle wcześniej. Ja chcę powiedzieć, kur... śmieciu i
Czy nie chcesz,
Oj.
tatuaże, że właśnie wszedłeś do
nie chcesz prywaty ciągnąć?
Nawet nie, znaczy nawet nie ma chyba takich rzeczy, nie?
gry, o której nie masz pojęcia, wiesz?
Że... Czemu ty nie masz OnlyFans, jak ty byś mogła pół bani miesięcznie z tego zarabiać?
No, to jest w sumie dobre pytanie.
Tak jak jesteśmy w tematach w ogóle.
Serio?
No.
Ja sam bym wykupił.
No bo ja słyszałam, że to jest tak, że w pierwsze trzy bodajże miesiące zarabia się najwięcej, a potem już mniej, a skreślasz sobie jakieś tam współpracę.
Zależy jak jesteś... Zależy jak jesteś aktywna. Pomyśl, bo my często o tym gadamy, na zasadzie jak na przykład nad profilem Klaudii Sici.
Weź, bo konkurencję mi robisz teraz. Halo, nie, zapomnij.
Robimy collab.
Możecie zrobić collab i...
A dobra, to jednak tak.
Trzeba się, pamiętaj, że jedna osoba może mieć subskrypcję na kilku profilach, także to jest...
Mam strasznie dużo, ty nie możesz pokazywać, ty nie możesz, ty nie możesz, ale mam strasznie dużo kontentu na OnlyFans.
Operator.
To jest dobre, content na OnlyFans. O, widziałam stópki.
<laughs> Tu się biznesy robią, człowieku.
No. My już, moi drodzy, po konferencji emocje były niesamowite, jak na grzybach albo rybach. Także no, bawiłam się wyśmienicie, powiedziałam cztery zdania, jeśli dobrze policzyłam. Więc, więc całkiem sporo. Z, z każdą konferencją idzie mi lepiej. <laughs> Niestety Natan skradł cały show, więc nie miałam za dużo do powiedzenia, ale mam nadzieję, że oglądaliście, byliście ze mną i będziecie dalej. I trzymajcie kciuki za waleczkę już za tydzień.